Brrr. Brrr. Wyjebane w te opinie, co za plecami kurwa mać narzekają, powiedz mi brat. Taka miała być tutaj właśnie kurwa prawda, a wyszło jak wyszło, tyle powiem ci nara, ja pierdolę tak. Teraz komentarze znowu kurwa mać, w barze sobie napierdala sam. Właśnie taka to jest właśnie tutaj logika brat. Weź to wytłumacz, tylko z miejsca patrz. Ja pierdolę tak, tutaj ci tutaj wytłumaczę, co to znaczy kurwa nie spermę na japie, ja pierdolę tak, miałeś kurwa ją od dzieciństwa. Taka to jest właśnie kurwa taka polityka, ja pierdolę znów tak. Prąd cię nie tyka, ja pierdolę, chodź tutaj, jesteś synem elektryka. Ja pierdolę tak, cię chyba prąd nie tyka. Wyjebane to, bo jesteś synem elektryka, znowu kurwa tak. Powiedziałeś brat, za dużo kurwa masz, do tego położyłeś, właśnie tak, dołożyłeś, właśnie tutaj brat. Ja pierdolę, ale z ciebie wariat, ja pierdolę tutaj, dołożyłeś tak, dostałeś po japie, ja pierdolę, szkoda brat. Szkoda, że ci kurwa mocniej nie dołożyli, teraz ci tak powiem, nie trac ani chwili. Trenuj to co kochasz, rób te marzenia, ja pierdolę tak, teraz masz je pewno do spełnienia, znowu kurwa tak nawijaj właśnie tutaj sam. Ja pierdolę tak, leci sobie tutaj w bal, ja pierdolę tak, właśnie tutaj poleciałem, właśnie tak, tego się ziomek nie spodziewałem. Ja pierdolę tak, teraz sobie poleciałem, właśnie tutaj frajerem, właśnie cię nazwałem tak, sorry, wybacz brat. Ja pierdolę tak, nie umiem kręcić tego, właśnie kurwa brat. Powiedz właśnie dlaczego właśnie tak było. Ja pierdolę tak, ale się to pojebało. Ja pierdolę tak, teraz będzie kurwa tego mało, bo się tutaj właśnie totalnie pojebało. Ja pierdolę tak, choć mnie tutaj bit wypierdala. Ja pierdolę tak, powiem ci tylko nara. Ja pierdolę tak, ja pierdolę tak, poczuję właśnie kurwa na skórze brat. Co to znaczy prawda, właśnie na ustach. Ja pierdolę tak, krępuję twoje gusta.